W dniu dzisiejszym zostało zorganizowane przez oddział rejonowy Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów spotkanie z tytułu obchodów Światowego Dnia Inwalidy. Święto to jest szczególnie poświęcone osobom niepełnosprawnym.
Pani Basia zawsze jest aktywna i zaangażowana, a dzisiaj twierdzi, że ja już ci nie mam nic do powiedzenia. Zapraszamy.
Ja już ci nie mam nic do powiedzenia. Wszystko, co miałam, powiedziałam. Szkoda słów. No, może tylko te dwa słowa. Do widzenia. Dłużej nie mogę. Krzyż na drogę, bywaj zdrów. Mam tego dość. Przez tyle lat dostawałam w kość. Cholerny świat. Nie mogę już tak dłużej żyć jak anioł stróż. Do diabła idź. Bo jak cię widzę, też mnie skręca na widok twój. Do diabła idź. Jak widzę cię, też mnie skręca.
A, a, a dokąd to? A, no pewnie chcesz nogę dać. No pewnie, najprościej zwiać. Zostawić mnie, zostawić dom. Wykończę się. No proszę, won. Kierunek drzwi. I nie patrz tak. Po prostu ci kultury brak. Bo jesteś cham, totalne dno. No, uderz mnie. A, nie umiesz, co? <laughs> Jak głuchy pień. Niech cię szlag. Fajtłapa leń. Typowy rak. Jak widzę cię, to, to aż, aż mnie mdli. I nie waż przerywać mi, bo normalnie mam wszystkiego dość. Nie wyszło nam. No powiedz coś. Ja już nie mam ci nic do powiedzenia. I na co czekasz? Długo tak jeszcze masz zamiar stać? No, <laughs> może tylko te dwa słowa. Do widzenia. Dłużej nie mogę. Krzyż na drogę. Ech, kładź się spać.
Uwierzyli jej państwo? Gadała jak nakręcona. A teraz nasz duet, Janeczka i Kazik. Oni chcą iść w siną dal, ale my pozwolimy im tylko zaśpiewać.
Siną dal, siną dal, to dla Kochasia, który odszedł siną dal. Siną dal, siną dal, to dla Kochasia, który odszedł siną dal.
Czerwone ma wioski długą suknią.
Na wiosnę kwiatki rosną i kwitnie miesiąc maj.
I gdy spytasz ją, dla kogo taki luksus,
To dla Kochasia, który odszedł w siną dal. W siną dal, w siną dal, to dla Kochasia, który odszedł w siną dal. W siną dal, w siną dal,
to dla Kochasia, który odszedł w siną dal. U drzwi, u drzwi, jej tatuś uścisk kluczem.
Na wiosnę kwiatki rosną i kwitnie miesiąc maj.
Gdy spytasz ją, na czyją to jest głowę,
To dla Kochasia, który odszedł w siną dal.
Siną dal, siną dal, to dla Kochasia, który odszedł w siną dal. Siną dal, siną dal,
to dla Kochasia, który odszedł w siną dal.
Nawet nie jestem taka stara. Mam siedemdziesiąt lat, ale wyglądam chyba na sześćdziesiąt dwa.
Siedziałyśmy na ławeczce w parku z Heleną, moją przyjaciółką ze, sko- ze szkolnych lat. Helena jest starsza ode mnie, prawie o rok. No, w szkole zawsze była klasa wyżej, chociaż niechętnie to y, przyznawała. Niestety, zawsze wyglądała na swoje lata. Ni z tego, ni z owego y, zachciało mi się powspominać. Y, mogę o sobie powiedzieć, droga Heleno, że umiałam żyć. Żyłam bogato. Nie wiem, czy pamiętasz Janka? Miałam wtedy szesnaście lat, a on siedemnaście. No, nie pamiętasz, ten blondynek chodził do handlówki. No. Całował w parku pod akacją najpierw mnie, a potem pod tą samą akacją całował Żurkównę. Kilka nocy nie przespałam i, i przez niego oblałam maturę. Potem do szaleństwa byłam zakochana w Stachu. Ach, przeżywaliśmy wspaniałe chwile. Miał się ze mną żenić, ale pojechał do wojska i tylko napisał. Wszystko było pomyłką, nigdy cię nie zapomnę. No, żenił się z wdową po majorze. I, i wtedy popełniłam samobójstwo. Ale przez pomyłkę zamiast jodyny napiłam się przyprawy do zup. Krzysztof był moim kochankiem nawet dosyć długo. Aż nawet troszkę mnie zaczynał nudzić. Ale gdy zostawił mnie dla zwykłej mecenasowej, to cierpiałam jak za najlepszych czasów. Gryzłam ręce do krwi. O, nie, nie, przepraszam, przepraszam. Ręce to ja gryzłam z powodu Krzyśka? Nie. Waldka? Nie, nie, Zbyszka. Nie. Ha! Gryzłam z powodu Henryka.
Henryk, jak on mnie zdradzał! Nie wyobrażasz sobie, jak on potrafił zdradzać. Raz posłałam go do sąsiadki, żeby pożyczył mi lokówkę. Wrócił po dwóch godzinach z szelkami w ręku. Nie, nie, z szelkami to był Marian. A ja czekałam z grzebieniem w ręku, bo mieliśmy iść do teatru. Zdążyliśmy na finał trzeciego aktu. Ale nawet Marian nie dręczył mnie tak, jak Tadeusz. O, Tadeusz. Tadzieńka. Przepraszam, Heleno, o czym to mówiłam? Ach, Tadeusz. No, dopóki mnie kochał, nie widziałam w nim nic szczególnego. Byłam z nim szczęśliwa. Ot i wszystko. Aż raz poszedł odprowadzić z moich imienin żonę Baranka, który pojechał wtedy na kurację do Ciechocinka. No i oszalał dla tej Barankowej. Nie chciał mnie w ogóle znać. A ja tam chodziłam, czekałam pod oknami. Co ja przeżywałam. Nie no, wrócił do mnie, wrócił, ale cóż z tego? Ciągle ją porównywał, przypominał. Barankowa taka, barankowa siaka, barankowa owaka, a ty nie. Cierpiałam straszliwie. Więcej to tylko cierpiałam chyba z powodu Zbyszka. Chociaż nie. Kiedy Władek zostawił mnie po raz pierwszy, tak jak wstałam, pojechałam do Wołomina i przesiedziałam całą noc na stacji. Sama. Więcej to chyba cierpiałam tylko z powodu Romka. Kiedy mnie zostawił, musiałam nastawić gramofon na cały regulator, żeby sąsiedzi nie słyszeli, jak głośno płaczę. Tak, Heleno, jesteśmy już stare, ale przynajmniej mogę o sobie powiedzieć, że brałam z życia wszystko to, co najlepsze. Żyłam bogato. A ty, biedaczko, przez całe życie ze swoim drogim Józefem. No widzisz? I co z tego masz?
Tak wiem, ja mogę znów pokochać cię, to łatwe przecież. A ty wciąż mówisz, cóż, tyle dróg jest na tym świecie.
Ty wiesz, że czasem są, są serca puste i coraz dalej jest ląd, na którym dziś możemy stanąć. I jest teraz czas, by kilka dróg skierować wprost do naszych dusz. I tylko to naprawdę tak to liczy się, bo nasz jest świat. Niech ciemną noc rozjaśni ktoś, niech będzie jaśniej. To ty, ty płaczesz tak, jak gdyby tu nie było ludzi. A ja, ja biegnę sam, już czwarty rok, a może dłużej. Czy ty, ty nie chcesz już poznać mnie lepiej i całej prawdy? Uwierz mi, że jesteś ty i dla nas świat jest, bo jest ten czas, by kilka dróg skierować wprost do naszych dusz. I tylko to naprawdę tak to liczy się, bo nasz jest świat. Niech ciemną noc rozjaśni ktoś, niech będzie jaśniej. Niech ciemną noc rozjaśni ktoś, niech będzie jaśniej.
Marzę często o tym wieku, gdy zwierzę ginie w człowieku, gdy już żadna z ziemskich chuci władzy ducha nie zakłóci. Dokoła człowiek spogląda, nic nie pragnie, nic nie żąda, w ciągłej ekstazie na jawie żyje się, za bezcen prawie. A czas tu dopiero zyski. Żaden ciała powab niski roboczego dnia nie kurczy, nie zawadza w pracy twórczej.
Cóż to za przesąd zaiste, ba, urągowisko czyste, ta niby prawda utarta, że tylko młodość coś warta. A przypomnij sobie, człowieku, i czym ty byłeś w tym wieku? Ot, pędzi wiatr, dureń młody, ślepe narzędzie przyrody. Wszędzie gotowe po trosze wściubić to swoje trzy grosze. W szaleństwie gorszy od zwierząt, wprost już nie człowiek, lecz <laughs> przyrząd. I, i co taki wie o świecie, o życiu albo o kobiecie? Czy w tym pustym łbie się mieści, co znaczy hmm, powab <laughs> niewieści? Czy taki młokos to czuje, czy zrozumie, uszanuje? On, co żyje jedną chętką, dużo, byle jak i prędko. <laughs> Inna rzecz, gdy w nas już cudnie nieczystość wszelka wychłudnie. Wówczas, ach, wówczas dopiero wraz z tą najpiękniejszą erą, wielu z panów mi to przyzna, żyć rozpoczyna mężczyzna. Czy zrozumie młoda głowa, co to na przykład rozmowa, gdy dwie płcie zgoła odmienne wymieniają myśli cenne? Słowo z słowem igra, skrzy się, fruwa jak piłka w tenisie. Czasami leciutko dotyka misternego dwuznacznika, to paradoksem się mieni, to liczko wstydem splamieni. Któż mistrzem w takiej rozmowie? Tylko dojrzali panowie. A młody, głupie to płoche, tylko <clears throat> pobrudzi pończochę. Jedna myśl go ściga wszędzie. Będzie <laughs> z tego, czy nie będzie. Nigdy nie był pojąć, pojąć w stanie, jak to może bawić panie. Słowem, nie przesadzę wcale. W podróży czy kryminale, przy pracy czy przy zabawie, czy przy politycznej misji, czy w teatralnej komisji, wiek dojrzały ma bez blagi tak oczywiste przewagi, że życzę wam, moi mili, byście go rychło dożyli.
Twoim jest serce me, gdy ciebie brak, nie pust mój świat, Słońca spragniony jest i każdy krzew, i każdy kwiat. Słońcem ty w życiu mym, jedynym celem ożywczym tchem. Powiedz raz jeszcze, jedyna ma, to jedno powiedz mi, ja kocham cię. Na srebrnej młoda fali, ja widzę cię w oddali i każde słowo mi jest drogie, bo jest na świecie tylko dwoje, ty i ja. Słońcem ty w życiu mym, jedynym celem ożywczym tchem. Powiedz raz jeszcze, jedyna ma, to jedno powiedz mi, ja kocham cię.
Proszę Państwa, mamy jeszcze przecież naszą grupę wokalną i ona również y, uświetni nasz dzisiejszy dzień i rozpali nas gorącymi rytmami.
Meksyku, w Meksyku ten zwyczaj od czasów zamierzchłych już trwa, że zawsze przy pełni księżyca miłosną melodię ktoś gra. Mexicana, Mexicana, wszystkie pary rozgrzewa jak rum. To melodia księżycowa, w rytmie rumby tej można całować. To jest taniec zakochanych, takich właśnie jak ty i jak ja.
Meksykana, Meksykana, piękna jest, dźwięk swój ma rumba ta, gdy miłość z miłością się spotka, w noc pełni księżyca wśród gwiazd, dookoła rozlega się okrzyk, hej, grać Meksykany już czas. Meksykana, Meksykana, wszystkie pary rozgrzewa jak rum. To melodia księżycowa, w rytmie rumby tej można całować. To jest taniec zakochanych, taki właśnie jak ty i jak ja. Meksykana, Meksykana, piękna jest, dźwięk swój ma rumba.